Wszystko, co teraz zobaczycie, jest wymyślone. To iluzja, która zaćmiewa wasze umysły. Widzicie rzeczy, które są nieprawdziwe. Te rzeczy są stworzone przez sztuczną inteligencję. Zdjęcia, obiekty, które się poruszają i nawet ja nie istnieję. Głos, który słyszycie, został wygenerowany sztucznie. A co za tym idzie, społeczeństwo staje się coraz naiwniejsze. Dzisiaj skupimy się na ubiorze, który mam na sobie. Zobaczycie super kolekcję swetrów, które tak naprawdę nie istnieją. Sztuczna inteligencja wszystko stworzyła. Więc zaczynamy. Wymyślony pokaz, który nie istnieje. W internecie jest pełno takich zdjęć z takimi swetrami. Tak ludzie to sprzedają, wmawiając wam, że to, co widzisz, to dostaniesz. I że jest to prawdziwe. Niestety muszę cię rozczarować. Te obiekty, które teraz widzisz na filmiku, poruszają się. Prawda jest taka, że to nieprawda. Te filmiki zostały wygenerowane ze zdjęć, które spotkasz w internecie. W skrócie mówiąc sam, te zdjęcia ożywiłem, by wam pokazać, że to tylko iluzja, za którą trzeba płacić. Zaraz do tego dojdziemy. Dlaczego za to płacimy? Już wam mówię. Widzisz super sweter w internecie? Cena kusząca. I co robimy? Kupujemy taki super fajowski sweter. Lecz to, co dostaniesz, to bluza z nadrukiem zdjęcia imitująca sweter. A to już nie to samo. Dlatego warto dowiedzieć się, czy to, co widzimy, jest prawdziwe. Dużo osób ukryje fakt, że to, co widzimy, zostało wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Bo potem to, co nam przyjdzie, to może być duże rozczarowanie, frustracja i złość. Po co tracić kasę na coś, co nie istnieje? Jest dużo filmików na YouTubie pokazująca właśnie, jak ludzie zamawiają te swetry, a dostają bluzę z nadrukiem. To nie jest sweter, tylko podróbka z nadrukiem. Jednym słowem badziew. Wiem, że jest to trudne do ogarnięcia, lecz postacie na moim filmiku nie istnieją. To wszystko zrobiła sztuczna inteligencja, z małą pomocą mnie, aszx cztery pięć cztery pięć. Więc sam podejmij decyzję, czy chcesz być frajerem, który będzie się nabierać na bubel, który nie istnieje. Jak będę chciał sobie zrobić bluzę z nadrukiem, to sobie zrobię sam, według mojego uznania. I taka jest prawda. A co do tych swetrów, to w Polsce góralki potrafią zrobić taki sweter. Dla nich to chleb powszedni. Widziałem produkty robione przez góralki i powiem, że byłem zachwycony. I nie było to stworzone przez jakiegoś bota, tylko przez prawdziwych ludzi.
I tutaj nasza historia się kończy. Więc mam nadzieję, że zrozumiałeś moją lekcję, by w nie wkopywać się w kupowanie badziewnych rzeczy, które nie istnieją. I nigdy nie istniały. Pamiętaj, by upewnić się sto razy, by nie żałować tego potem.